To jest karabin myśliwski, a to jest zwykły tłumik, który nie wykorzystuje maksymalnego potencjału tego sprzętu. Jeżeli chodzi o sam dźwięk, to wcale nie jest tak źle, ponieważ dosyć dobrze on wytłumia, i natomiast jest on stalowy, jest ciężki, jest wielki i zwróćcie uwagę, że ten karabin wygląda na naprawdę wielki sprzęt. Natomiast działa, tłumi on fajnie, na środek ciężkości przesunął nam się do przodu, balans tego karabinka jest średni, zdecydowanie on tutaj nam nurkuje, dodatkowo wydłużył się znacznie, ale pokażę Wam lepszą opcję. Sowa od B K Precise. B K Precise to jedna z niewielu polskich firm, które produkują tłumiki i które mogę Wam polecić. Zwróćcie uwagę na ten sprzęt. Te dwie puchy są bardzo podobnego rozmiaru, natomiast Sowa to jest trzydzieści procent wagi tego tłumika. To jest lekkie jak piórko. Tłumik jest bardzo fajnie wykonany i dodatkowo zachodzi on na lufę i już Wam pokazuję, jak prezentuje się na karabinku. Zwróćcie teraz na to uwagę. Karabinek zdecydowanie nam się skrócił, dzięki czemu manewrowanie nim, gdzieś tam wchodzenie na jakąś ambonę, czy na przykład manewrowanie między drzewami będzie zdecydowanie wygodniejsze. Doda-, dodatkowo środek ciężkości jest w zupełnie innym miejscu i karabinek jest fenomenalnie wyważony, jest krótszy. No i już Wam pokazuję, jak strzela. No i cóż, mogę powiedzieć, fenomenalnie, cichutko, naprawdę bardzo przyjemnie. Więc Sowę polecam każdemu, nie tylko tym, którzy polują, ale też tym osobom, które nie zamierzają prowadzić jakiegoś długiego, intensywnego ognia strzał po strzale, tylko potrzebują karabinka, z którym będą dużo przemieszczać się, z którym będą dużo chodzić. Każdy gram oraz każdy centymetr broni jest ważny. Trzymajcie się, narka.